W programie sprawdzamy tradycyjnie już czas na alfabet propagandy.
Dziś litera C i oczywiście redaktor Andrzej Krajewski.
Dziś pokażę technikę propagandy, którą nazwałem cosinizmem. Od a nie, to coś innego.
Niewielka frekwencja podczas antyrządowych protestów przed Ministerstwem Sprawiedliwości i siedzibami sądów. Pikiety zorganizowały środowiska związane z opozycją.
W tej sprawie o jego winie bądź niewinności rozstrzyga sędzia Marek Górny, który wczoraj również uczestniczył w tym samym proteście, co jego podsądny.
Nie wiemy, czy przybili sobie piątkę, czy się spotkali, nie wiemy tego, ale wydaje mi się, że po to w Konstytucji mamy zasadę apolityczności sędziów, żeby nie czynić tego rodzaju w ogóle ocen. Sędzia nie powinien być w miejscu, gdzie protestuje oskarżony przez prokuraturę polityk. Koniec, kropka.
Czyli sędzia na demonstracji musi sprawdzić, czy nie ma tam kogoś, kogo sądzi. A polityk?
Premier sprawdzała, jak wygląda pomoc ofiarom nawałnicy.
To jedno z wielu krótkich spotkań nagrane przez grupę motocyklistów, którzy pomagali wtedy mieszkańcom Rytla. Taki sam fragment pojawił się w reportażu jednej z prywatnych telewizji, przy czym jednego z motocyklistów przedstawiono jako gangstera, a samo spotkanie jako kontakty polityków Prawa i Sprawiedliwości ze światem przestępczym.
Po obejrzeniu faktów TVN, w których zaatakowano premier Beatę Szydło, zastanawiam się, w którą stronę idzie dziennikarstwo. Czy można w tak podły sposób zestawiać ludzi o nieposzlakowanej opinii z przestępcami?
Jak widać, to coś innego. Polityk nie musi wiedzieć, z kim się spotyka. Chociaż...
Zawsze pytajmy, kto na tym korzysta. No najbardziej korzysta opozycja. No.
Ta sama, która ma faktyczne powody do niepokoju. We wrześniu 2011 roku odbyła się premiera filmu Bitwa Warszawska 1920.
Grono gości swoją obecnością zaszczycił nawet prezydent Bronisław Komorowski,
Wśród zaproszonych gości był ówczesny prezydent Bronisław Komorowski, tu na zdjęciu z Piotrem P., byłym oficerem Wojskowych Służb Informacyjnych, i Mariuszem G., prezesem Skoku Wołomin. Obaj są głównymi oskarżonymi w sprawie wyłudzania pieniędzy z kasy.
których zapytaliśmy, z jakimi nadziejami
Upadła ona w 2014 roku, a straty wynosiły około miliarda złotych.
I to jest istota cosinizmu, a jego najwyższa forma to milczenie.